Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Joga Twarzy. I dzisiaj będziemy się zajmować ćwiczeniami i modelowaniem dolnej części twarzy. I co mam na myśli przez dolną część twarzy? Jest to szyja, linia żuchwy oraz okolice ust. Co nam dadzą te ćwiczenia? Na pewno wykonywane regularnie poprawią kondycję skóry na szyi, wpłyną na wygładzenie zmarszczek, wymodelowanie linii szczęki, tak by była ona bardziej zarysowana i wyraźna, wzmocnienie mięśni wokół ust oraz uniesienie kącików ust. To co? Zaczynamy. Na początku oczywiście, jak w każdych ćwiczeniach, rozgrzejemy się, czyli ramiona do tyłu, do przodu. Dodatkowo możecie sobie dodać parę głębokich wdechów, wydechów i jeszcze raz dla rozluźnienia ciała, dla rozluźnienia pewno tutaj plecy, okolice karku są często spięte, co powoduje spięcie na twarzy, więc warto się rozluźniać, rozciągać, jogę ciała też robić, nie tylko jogę twarzy. Dobra. Opuszkami palców pobudzimy krążenie krwi, rozgrzejemy również mięśnie. Tym sposobem też pobudzimy produkcję kolagenu, elastyny, czyli dwóch białek odpowiadających za elastyczność naszej skóry. Dobra, idziemy w górę, w górę, przeciwdziałamy grawitacji. Szyja jeszcze. Dobra, kolejne ćwiczenie rozgrzewkowe, które przygotowałam dla Was. Jest to tak zwane ćwiczenie wow. Ono może służyć jako rozgrzewka, ale też jako ćwiczenie właściwe i polega ono na tym, że wow, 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 wow. Czyli co robimy? Jakby wypowiadamy na głos takie duże wow, angażując mięśnie wokół ust. Na pewno zwróćcie uwagę, że mięśnie podbródka są angażowane oraz szczęki, czyli wszystko w jednym się rozgrzewa. No to co? Jedziemy parę razy, powtarzamy wow. Wow, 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 wow. Zatrzymajcie się na chwilę, zwróćcie uwagę, czy czujecie tą pracę mięśni. Też chodzi o to przez ten takie artykułowanie głosowe, żeby ta energia, te toksyny, żeby wszystko się wydobyło z nas i żebyśmy byli gotowi z taką pozytywną energią mogli przystąpić do ćwiczeń. Dobra, na początek chciałam Wam pokazać pierwsze ćwiczenie, które będzie bardzo fajnie angażowało szyję oraz modelowało linię szczęki. I jak ono wygląda? Kładziemy rękę tutaj u podnóża szyi, obracamy głowę w jedną stronę, odchylamy głowę do tyłu i wystawiamy język.
Tą pozycję będziemy trzymać przez 10 sekund. Powtórzymy na obydwie strony, później powtórzymy jeszcze raz, a Wy w swoim czasie, jeżeli będziecie mieć na to ochotę, możecie powtórzyć jeszcze trzeci raz. To co? 3, 2, 1, jedziemy. Dobra, zmiana strony. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Kolejne ćwiczenie będzie angażowało dalej szyję, ale będziemy już iść wyżej, będziemy angażować również okolice podbródka, czyli jeżeli ktoś ma problemy z opadającym podbródkiem, jest to ćwiczenie idealne i wygląda ono w ten sposób. Czyli za każdym razem dalej palce trzymamy u podstawy szyi, a za każdym razem wysuwamy szczękę do przodu. Pokażę Wam bokiem. I również zwróćcie uwagę na pracujące mięśnie. Wykonamy 10 powtórzeń, powtórzymy razy 2. Zapraszam. I nie przejmujmy się wyglądem, gdy wykonujemy to ćwiczenie. I jeszcze raz. I teraz przytrzymamy pozycję szczęka do przodu. Jeszcze raz. Głęboki wdech i wydech.
Kolejnym ćwiczeniem, które chciałam Wam zaprezentować, jest to ćwiczenie takie dość statyczne, ale bardzo fajnie angażujące kąciki ust, czyli unoszące kąciki ust do góry, bo uniesione kąciki ust świadczą nam również o młodości, o młodym wyglądzie, w przeciwieństwie do kącików opadniętych, które charakteryzują starsze osoby tak naprawdę i pokazują wiek. Czyli ćwiczenie polega na tym, że układamy usta w taki uśmiech, w taką łódeczkę. Przy okazji unosimy policzki lekko do góry i na zewnątrz, bo również tutaj będziemy ćwiczyć policzki, czyli dwa w jednym, warto. I otwieramy szeroko oczy też, żeby te mięśnie wewnętrzne oka tutaj były zaangażowane w ten sposób. Czyli tak naprawdę angażujemy całą twarz. I uwaga, gdy robimy uśmiech, wygładzamy zmarszczki, które się ewentualnie pojawią palcami. I tak naprawdę trzymamy. Przytrzymamy sobie po 20 sekund, powtórzymy razy 2. To co? 3, 2, 1, jedziemy. Dobra, chwilę odpoczynku. Teraz możemy wykonać tą samą pozycję, ale odchylimy sobie głowę lekko do góry, czyli głowa do góry, broda do przodu i trzymamy. Przyjmujemy pozycję w kolejne 20 sekund. 3, 2, 1, jedziemy. Luz. Dobra. Rozluźnijcie policzki. Można sobie nabrać powietrza. Chwilę odpoczynku. I idziemy dalej, czyli teraz okolice ust. Jest to bardzo proste ćwiczenie, które naprawdę można wykonywać wszędzie i nawet nikt nie będzie wiedział, że je wykonujecie. A polega ono tak mniej więcej na takim ruchu, który przypomina zdmuchiwanie świeczki.
Czyli delikatnie układamy te usta w taką mini literę O, ale dbamy o to, żeby usta nie były spięte. To ma być taki delikatny ruch, usta rozluźnione, bo też nie chcemy, żeby nam się tutaj pojawiały zmarszczki. Przy okazji angażujemy tą część ciała, czyli znowu okolice żuchwy, ale też wzmacniamy mięśnie ust, czyli, bo wiadomo, z czasem ta górna warga robi się przykurczona, gdy są mięśnie słabsze, one opadają, zachodzą na zęby, a my jednak chcemy cały czas pobudzać krążenie i mieć te mięśnie naprężone, żeby te usta wyglądały ładniej. Czyli w ten sposób możemy sobie pomóc. Ćwiczenie wykonamy przez 20 sekund, powtórzymy razy 2, więc nawet jeżeli nie macie czasu na inne ćwiczenia, to niech to będzie Wasz wybór. 3, 2, 1, jedziemy. Chwilę odpoczynku. I teraz powtórzymy sobie to samo ćwiczenie, ale przez ostatnie 5 sekund będziemy wykonywać taki ruch ciągły w ten sposób, żeby troszeczkę inaczej te mięśnie były tutaj angażowane. Ok? 3, 2, 1, start. Uwaga. I znowu parę głębokich wdechów, wydechów. Mam nadzieję, że poczułyście, że jest Wam cieplej, że czujecie krążenie krwi i takie napięcie w mięśniach teraz. Na koniec rozciągniemy sobie całą twarz. Ćwiczenie rozciągające polega w ten sposób. Czyli unosimy, wzmocni ono nam krążenie krwi oraz tutaj dużo napięcia na pewno nam dzisiaj powstało, więc właśnie rozluźnimy sobie tą część twarzy. I na czym polega ćwiczenie rozciągające? Również polecam je sobie przypomnieć o nim w ciągu dnia i je wykonywać. Czyli dłońmi unosimy brwi, układamy usta w literę O i patrzymy w dół przez 5 sekund, a później to samo, tylko patrzymy w górę, czyli najpierw patrzymy w dół, później obracamy oczy do góry i patrzymy w górę. 3, 2, 1, zaczynamy. Góra, Jeszcze raz dół i góra. Dodajcie sobie jeszcze tutaj masaż szczęki. Jeżeli kogoś żuchwa boli, zawiasy, to tutaj można sobie wskazującym palcem pomóc i takimi ruchami kolistymi wymasować. Dobra, to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam podobał. W razie pytań piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.